Cześć, tu Alan z Motocontrolera, witam wszystkich. Dzisiaj opowiem Wam o raporcie, jaki wykonywałem na Mercedesie A-klasie. Była ta A-klasa z 2016 roku, A160, czyli najsłabsza wersja, napędzana silnikiem 1.5 DCI 90 koni. Występowała jeszcze jednostka 110-konna, natomiast tutaj mieliśmy do czynienia z tą słabszą jednostką. Tak jak wspomniałem, pojazd z 2016 roku. Przebieg pojazdu to 198 tysięcy kilometrów. Nadwozie oczywiście hatchback, ponieważ inne nie wychodziły. Pojazd był wyposażony dodatkowo w automatyczną skrzynię biegów dwusprzęgłową DCT. Pojazd był zarejestrowany w Polsce, sprzedawany przez osobę prywatną. Sprzedający w ogłoszeniu napisał, że pojazd jest bezwypadkowy, że jest zadbany, że jest w ładnym stanie i tak dalej. Pojazd został wyceniony przez sprzedającego na 49 900 zł, co jest dość niską ceną, ponieważ A-klasy stoją dość drogo. Tutaj wiadomo, że to była A160, czyli tak naprawdę najsłabsza wersja. Wiadomo, że też trochę biednie wyposażona, ponieważ w miarę większych czy mocniejszych silników też to wyposażenie było troszkę lepsze, no ale niemniej jednak i tak cena była sporo poniżej ceny rynkowej, zwłaszcza że tutaj ten pojazd był w automacie, a z tym słabszym silnikiem większość jest w manualu. Oczywiście moim zadaniem jak zawsze było sprawdzić, czy pojazd jest w dobrym stanie. Osoba zainteresowana zakupem zamówiła test Maxi, czyli test obejmujący ogólne sprawdzenie pojazdu, sprawdzenie pojazdu na stacji kontroli pojazdów i podłączenie testera diagnostycznego.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Pojazd nie był jakoś specjalnie przygotowany do sprzedaży, nie był polerowany i tak dalej. Nie było żadnego detailingu, natomiast nadwozie było w miarę czyste. Na nadwoziu nie stwierdziłem żadnych różnic w odcieniach lakieru, z wyjątkiem przedniego zderzaka, ale na plastiku często kolor przyjmuje się inaczej, więc to akurat nie jest żaden wyznacznik. Oczywiście ten zderzak mógł być też lakierowany. Natomiast na innych elementach nie było żadnych różnic w odcieniach lakieru. W wyniku sprawdzania pojazdu za pomocą miernika stwierdziłem, że lakier na wszystkich elementach ma fabryczną grubość. Następnie rozpocząłem dokładne oględziny nadwozia. Niestety nadwozie nie było w zbyt dobrym stanie. Praktycznie na każdym elemencie nadwozia było jakieś uszkodzenie. Na nadwoziu były liczne wgniecenia, zarysowania. Niestety te zarysowania były dość mocne, wgniecenia także było sporo odprysków na nadwoziu. Większość tych uszkodzeń nadawała się niestety do lakierowania. Za pomocą detailingu nie usunęlibyśmy niestety tych uszkodzeń. Największym uszkodzeniem było wgniecenie lewego progu i lewych przednich i tylnych drzwi. Wgniecenie miało oczywiście miejsce w dolnej części, tuż przy progu. Niestety by trzeba było to wszystko szpachlować. Także już troszkę poważniejsza naprawa. Wiadomo, że jeśli ktoś później przyjedzie z miernikiem, no to będzie już niezadowolony. Także podsumowując, właściwie na wszystkich elementach nadwozia były jakieś uszkodzenia, wgniotki i tak dalej, nawet na dachu.
No to już ewidentnie psuło estetykę pojazdu i zaniżało też jego wartość rynkową. Natomiast plusem było to, że pojazd rzeczywiście był bezwypadkowy, wszystkie elementy były w oryginale. Jeśli chodzi o szyby pojazdu, pojazd miał przednią szybę z 2017 roku, zatem szyba przednia nie była fabryczna, natomiast pozostałe szyby były fabryczne, miał datę produkcji zgodną z datą produkcji pojazdu. Przednia szyba nie miała żadnych uszkodzeń, nie miała zarysowań, pęknięć itd., nie miała też żadnych śladów napraw, klejenia. Pozostałe szyby również nie miały śladów uszkodzeń. Jeśli chodzi o felgi i opony, felgi były w całkiem niezłym stanie. Jedynym mankamentem było to, że tylne felgi miały jakieś tam drobne obtarcia, ale nie były to duże obtarcia. W pojeździe, który ma 7 lat, to były dość normalne ślady eksploatacji, nie było się do czego przyczepić. Jeszcze dekielki od felg miały też troszkę wytarty lakier, ale to nie było jakieś rzucające się w oczy. Jeśli chodzi o opony w pojeździe, pojazd miał opony zimowe, opony były z 2015 roku, czyli miały już 8 lat, co klasyfikuje je niestety do wymiany, mimo tego, że bieżnik był wysoki, ponieważ opony były praktycznie niezużyte, wszędzie było powyżej 7 mm, prawdopodobnie te opony gdzieś leżały na jakimś magazynie, nie były używane i po prostu ktoś je odkupił jako stare opony, no ale nieużywane i założył do tego pojazdu. No ale wiadomo, opony, które mają 8 lat, no już niestety powinny zostać wymienione. Oświetlenie pojazdu było w średnim stanie, przednie lampy były porysowane, dodatkowo przednia lewa lampa miała już pajączek, czyli ktoś w nią puknął, no niestety pajączek po tej lampie poszedł. Natomiast nie były zaparowane, nie były też zmatowione, tylne lampy nie miały uszkodzeń. Na nadwoziu pojazdu nie było rozwiązań niehomologacyjnych, jakichś dodatkowych świateł czy haka, który by nie był wbity w dowód. Jeśli chodzi o wnętrze pojazdu, wnętrze także nie było jakoś specjalnie przygotowane do sprzedaży, nie było jakoś wyplakowane i tak dalej. Wnętrze pojazdu ogólnie było w całkiem dobrym stanie, fotele nie były zniszczone, nie były nigdzie przetarte, wygniecione, pozaciągane i tak dalej. Nie było żadnych śladów papierosów, czy pleśni, czy wilgoci. Mankamentem jedynie było to, że wnętrze było troszkę zabrudzone, na podsufitce, zwłaszcza na słupkach, było kilka plam, ale to nie było jakieś ciężkie zabrudzenia, spokojnie to wszystko było do sprania. Jeśli chodzi o deskę rozdzielczą, to była w dobrym stanie, nie miała jakichś większych uszkodzeń, dużych zarysowań i tak dalej. Jedynie na tunelu środkowym, na srebrnych elementach były jakieś drobne ryski, ale wynikało to z normalnej eksploatacji, to nie były żadne ponadnormatywne uszkodzenia. Jeśli chodzi o jakieś przyciski czy regulatory od klimatyzacji i tak dalej, wszystko działało poprawnie, nic nie było zużyte, oznaczenia nigdzie nie były powycierane. Kierownica w pojeździe była w rewelacyjnym stanie, ale wynikało to z tego, że była świeżo obszyta, skóra na kierownicy nie była fabryczna. Jeśli chodzi o dźwignię kierunkowskazów świateł i dźwignię od zmiany biegów, która w tym modelu jest przy kierownicy, było ona także w dobrym stanie, nie były nigdzie powycierane, srebrne elementy połyskowe nie miały żadnych odprysków lakieru. Pedały także nie były nadmiernie zużyte.
Po włączeniu zapłonu zapalały się wszystkie kontrolki, gasły po uruchomieniu silnika, nie pojawiały się żadne błędy. Jeśli chodzi o tylny rząd siedzeń, także wszystko było w dobrym stanie. Z tyłu prawdopodobnie ktoś raczej nie przewoził często osób, ponieważ fotele z tyłu tak naprawdę wyglądały na rzadko używane, nie miały także żadnych uszkodzeń. Jeśli chodzi o zapalniczkę, na zapalniczce były ślady odpalania papierosów. Co prawda we wnętrzu nie było żadnych przypaleń i tak dalej, no ale ktoś w pojeździe albo tylko odpalał papierosy, albo też w tym pojeździe palił. Ale pojazd sprowadzany z Francji, tam bardzo dużo osób pali, więc to jest dość charakterystyczne dla pojazdów z tego kraju. Pojazd miał dywaniki welurowe, dywaniki były w całkiem niezłym stanie, wystarczyłoby je tylko odświeżyć, nie były nigdzie poprzecierane, pozrywane i tak dalej. Także jeśli chodzi o wnętrze pojazdu, to nie było się do czego przyczepić. Na koniec, wysiadając z pojazdu, sprawdziłem jeszcze progi i słupki, sprawdziłem także ograniczniki drzwi. Ograniczniki drzwi były w dobrym stanie, ograniczały otwieranie, zamykanie drzwi w poszczególnych punktach, nie strzelały podczas zamykania czy otwierania. Progi pojazdu natomiast były w średnim stanie, na progach były odpryski, były zarysowania, czyli tak jak na większości elementów nadwozia. Po prostu widać, że o nadwozie pojazdu ktoś ewidentnie nie dbał. Pojazd pochodzi z Francji, możliwe, że pochodził z jakiegoś dużego miasta, możliwe, że na przykład z Paryża, no gdzie niestety większość pojazdów wygląda średnio, ponieważ w centrum jest ciasno i wszystkie pojazdy są pobijane, obdrapane i tak dalej. Jest to niestety dość charakterystyczne. Po zakończeniu kontroli wnętrza przystąpiliśmy do kontroli komory silnika i komory bagażnika. Po otwarciu maski sprawdziłem na początek mocowania elementów. Na elementach mocujących maskę czy błotniki nie było śladów demontażu, na elementach konstrukcyjnych nie było także śladów ingerencji blacharsko-lakierniczej. Sprawdziłem też pas przedni, sprawdziłem lampy. Na lampach były naklejki znamionowe. Daty produkcji na lampach były zgodne z datą produkcji pojazdu. Sprawdziłem silnik górnej części. W górnej części silnika nie stwierdziłem żadnych wycieków. Dodatkowo osłony silnika były kompletne, osłony przegrody czołowej także były kompletne. Pod maską znalazłem fiszkę serwisową. Była fiszka od wymiany oleju, było ono sprzed roku, zatem olej w pojeździe był do wymiany. Była także jakaś fiszka od rozrządu, niestety była całkowicie wytarta, była nieczytelna, zatem nie wiadomo, czy w tym pojeździe rzeczywiście był rozrząd wymieniany, czy kiedy był wymieniany, czy może ktoś po prostu sobie tylko tą naklejkę przykleił przed sprzedażą i ją specjalnie zatarł, żeby była nieczytelna. Ciężko ocenić tak naprawdę, dokumentów żadnych na tę wymianę oczywiście sprzedający nie miał. Następnie przystąpiłem do kontroli komory bagażnika. Komora bagażnika była w całkiem dobrym stanie, na klapie nie było żadnych śladów demontażu czy ingerencji. Wykładzina w bagażniku była także w dobrym stanie, nie było żadnych zaciągnięć, rozdarć czy jakichś ciężkich plam. W pojeździe brakowało koła zapasowego, brakowało też zestawu naprawczego, tak naprawdę nie było nic. Także jeśli ktoś tak złapie przysłowiową gumę, no to będzie miał problem, będzie musiał dzwonić niestety po pomoc drogową, ponieważ niczego w tym pojeździe na wszelki wypadek nie było. Po zakończeniu kontroli komory silnika i komory bagażnika przystąpiliśmy do jazdy próbnej. Sprzedający zgodził się, żebym ja prowadził jazdę próbną.
Uruchomienie pojazdu przebiegło prawidłowo. Rozpędziliśmy pojazd, pojazd przyspieszał dynamicznie, nie było słychać zużycia turbosprężarki, nie było także słychać zużycia łożysk ślizgowych w silniku, wtryskiwacze działały prawidłowo, skrzynia biegów działa również prawidłowo, dynamicznie zmienia biegi. Tutaj było naprawdę moje zaskoczenie, ponieważ pojazd, tak jak mówiłem, ma silnik 1.5 90 koni, silnik charakterystyczny dla renówek, ale w Mercedesie w połączeniu z tą dwusprzęgłową skrzynią biegów naprawdę ta jednostka jedzie rewelacyjnie, mimo tego, że ma tylko 90 koni, naprawdę jest dość elastyczna, skrzynia biegów robi tutaj robotę i tym pojazdem naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ. Dodatkowo, jak przystało na Mercedesa, pojazd bardzo dobrze się prowadzi, dobrze trzyma się drogi. W tym pojeździe, tak jak wspomniałem, skrzynia biegów działała prawidłowo, nie było słychać żadnych szarpnięć, zużycia kół zębatych i tak dalej, nie było się naprawdę do czego przyczepić. Zawieszenie pojazdu było także w dobrym stanie, nie było żadnych luzów, stuków, niepokojących dźwięków. Układ kierowniczy również w dobrym stanie, nie było tu żadnych wibracji, pojazd nie ściągał w żadną stronę, podczas przyspieszania, hamowania i tak dalej nie było bicia na kole kierownicy. Układ hamulcowy także był w dobrym stanie, tarcze nie były zwichrowane, pojazd hamował dynamicznie, podczas hamowania pojazd też nie nurkował, co świadczyło o całkiem przyzwoitym stanie amortyzatorów. Podczas jazdy nie było też słychać żadnych stuków tapicerki świadczących o jakimś złym spasowaniu i tak dalej. Naprawdę, jeśli chodzi o prowadzenie czy jazdę próbną, to pojazd spisał się bardzo dobrze. Po zakończeniu jazdy próbnej pojechaliśmy na stację kontroli pojazdu, sprawdziliśmy sobie tam oczywiście podwozie pojazdu. Pod podwoziem pojazdu były kompletne osłony, były one porysowane w wielu miejscach, były też popękane, także widać, że ktoś kilka razy podwoziem pojazdu przytarł. Zderzak w przedniej części też był mocno poobcierany, czyli tutaj kłaniają się wysokie krawężniki. Ale co najważniejsze, sprawdziłem silnik od spodu, sprawdziłem też skrzynię biegów. W dolnej części silnika nie było żadnych wycieków, nie było też wycieków ze skrzyni biegów, nie było wycieków na połączeniu skrzyni biegów z silnikiem, nie było także wycieków na połączeniu półosi ze skrzynią biegów. Osłony przegubów były w całkiem dobrym stanie, sprawdziłem też przeguby podczas jazdy testowej. Na pełnym skręcie nie było słychać żadnych stuków czy zużycia tych przegubów. Następnie sprawdziłem zawieszenie. Sworznie nie miały luzów, tuleje gumowo-metalowe nie były nigdzie pozrywane, nie były popękane, nie było pajączków na gumach. Na elementach konstrukcyjnych podwozia nie stwierdziłem śladów napraw blacharsko-lakierniczych. Sprawdziłem też opony od strony wewnętrznej. Nie miały one żadnych uszkodzeń, były w dobrym stanie, ale tak jak wspomniałem wcześniej, ze względu na wiek są one do wymiany. Amortyzatory nie miały żadnych wycieków, na sprężynach nie było pęknięć na zwojach. Sprawdziłem także tarcze i klocki hamulcowe. Na tarczach jest już wyczuwalny rant, ale klocki hamulcowe są prawie że nowe. Mają dość grubą okładzinę, także spokojnie rok, dwa ktoś jeszcze na tych klockach pojeździ, no i później będą do wymiany tarcze razem z klockami. Jeśli chodzi o układ wydechowy, to jest on w dobrym stanie, nie był skorodowany, nie było żadnych śladów napraw układu wydechowego, wieszaki wydechu także były w dobrym stanie.
Po zakończeniu kontroli podwozia sprawdziliśmy jeszcze pojazd za pomocą testera diagnostycznego. Nie stwierdzono żadnych błędów. Następnie przystąpiłem do sprawdzenia dokumentacji od tego pojazdu. Niestety pojazd żadnej dokumentacji nie posiadał, nie było żadnej książki serwisowej, nie było żadnych faktur, także realnie pojazd nie ma żadnej historii serwisowej, czyli po jego zakupie należałoby wymienić rozrząd, wymienić olej i filtry. Pomyślałbym też o wymianie oleju w automatycznej skrzyni biegów, czyli na dzień dobry przed sprzedającym jest dość sporo inwestycji, no ale niestety pojazd historii serwisowej nie ma. Sprzedający przedstawił jedynie dowód rejestracyjny od pojazdu. Okazało się jeszcze, że w dowodzie rejestracyjnym jest nieaktualny przegląd. Byliśmy już na stacji kontroli pojazdów, sprzedający mógł ten przegląd wykonać, ale stwierdził, że na razie go nie będzie wykonywał, że poczeka, aż ktoś pojazd kupi i wtedy niech sobie robi przegląd, nie będzie pojazdu przeinwestowywał. Także ktoś, kto chce zaoszczędzić 100 zł na pojeździe wartym 50 tysięcy, no już nie robi dobrego wrażenia, to tylko pokazuje stosunek sprzedającego do tego pojazdu i to, że raczej ten pojazd zbytnio nie inwestował i że na tym pojeździe oszczędzał.
Bezwypadkowe? Jasne. Wszyscy tak twierdzą, a później kupujemy trumnę na kółkach. Dlatego stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Brzmi sensownie? To wejdź na historiaszkód.pl.
I na koniec oczywiście pozostaje najważniejsze pytanie, czy sprzedający ukrył jakieś wady pojazdu. Otóż sprzedający zrobił zdjęcia tak, że na zdjęciach nie było w ogóle widać tych wszystkich uszkodzeń, tych wgnieceń, odprysków, zarysowań, odbić lakieru i tak dalej. Nie było też widać tego wgniecionego progu i wgniecionych drzwi. Także sprzedający nie wspomniał o kiepskim stanie nadwozia. Sprzedający także nie wspomniał o oponach, które mają 8 lat i niestety nadają się do wymiany. Jeśli chodzi o przebieg pojazdu, przebieg pojazdu wydaje się być autentyczny. Zwracając uwagę na wnętrze pojazdu, które jest naprawdę w dobrym stanie, można stwierdzić, że pojazd rzeczywiście ma około tych 200 tysięcy kilometrów przebiegu. Możliwe, że była jakaś niewielka korekta, by miał poniżej tych 200, to jest 198 500, ale generalnie patrząc na wnętrze, pojazd raczej ma przebieg autentyczny, mimo tego, że nie ma żadnej dokumentacji serwisowej. Ja pokusiłbym się oczywiście o sprawdzenie historii serwisowej w ASO dla tego pojazdu, ponieważ jeśli to jest Mercedes, no to można założyć, że za granicą we Francji ktoś go serwisował, pojazd jest dość krótko u nas w Polsce w kraju, więc możliwe, że po sprawdzeniu tej historii coś byśmy znaleźli. I na koniec oczywiście pytanie, czy pojazd jest godny polecenia. Niestety tego pojazdu nie mogłem polecić z tego względu, że nadwozie pojazdu naprawdę było w kiepskim stanie. Wszystkie elementy nadwozia miały liczne uszkodzenia, wgniecenia i tak dalej. Te uszkodzenia niestety klasyfikowały się tylko do lakierowania, czy też szpachlowania, niektóre też uszkodzenia do bojlarza, a później do lakierowania. Natomiast no, wymagało to dość sporego wkładu finansowego w nadwozie, no chyba że ktoś by chciał takim poobijanym pojazdem jeździć, ale wiadomo, że Te uszkodzenia dość mocno zaniżały wartość rynkową pojazdu, natomiast jeśli byśmy znowu cały ten pojazd praktycznie naprawili blacharsko czy lakierniczo, to by również zaniżyło jego potencjalną wartość rynkową, ponieważ wiadomo, żebyśmy mieli cały pojazd po naprawach. Ale wspomniałem też, że pojazd jest w dobrym stanie mechanicznym, że wnętrze jest zadbane, także jeśli komuś nie zależy na estetyce nadwozia pojazdu, tylko zależy mu na walorach mechanicznych, to może oczywiście ponegocjować cenę ze sprzedającym, mając na uwadze to, że pojazd ma nadwozie w kiepskim stanie. Oczywiście ten pojazd może zakupić. Także no z naszej strony niestety tego pojazdu nie poleciłem ze względu na jego wygląd, natomiast no mechanicznie pojazd był w całkiem niezłym stanie. Jeśli chodzi o jakąś moją końcową poradę, oczywiście mógłbym poradzić, żeby z tym sprzedającym spróbować ponegocjować cenę tego pojazdu, zwracając uwagę na to, że nadwozie jest w kiepskim stanie. Ewentualnie można ze sprzedającym jeszcze udać się do jakiegoś lakiernika, no i ustalić, które elementy rzeczywiście wymagają lakierowania, co by się udało spolerować, czy troszkę zatuszować jakimiś zaprawkami. Ze sprzedającym też trzeba byłoby porozmawiać o jakichś ewentualnych fakturach. No mi sprzedający nic nie pokazał, stwierdził, że nic nie ma, żadnych dokumentów serwisowych, no ale może jednak znalazłby jakieś dokumenty, na przykład na ten rozrząd, no bo jeśli nie, to wiadomo, że po zakupie bezpieczniej by było go oczywiście wymienić. Dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych odcinków.